Kiedy pikujemy? Dlaczego to robimy? I jak to robimy? Zapraszam na film. Kiedy siejemy nasiona roślin i ta roślina nam już wzejdzie i zaczyna rosnąć, to w pewnym momencie zaczyna brakować jej miejsca do rozwoju. Należy wtedy po prostu ją rozdzielić z innymi roślinami i to nazywamy pikowaniem. Pikowanie nie jest trudne, ale wymaga bardzo dużo czasu, wytrwałości, cierpliwości i zręczności. Ja muszę Wam powiedzieć, że pikowałam trzy godziny i tak popatrzyłam na to wszystko i stwierdziłam, że chyba już sobie odpuszczę i spróbuję następnego dnia. I to jest bardzo dobry sposób właśnie, żeby się za bardzo nie zmęczyć i żeby to była przyjemność, a nie jakiś taki nieprzyjemny obowiązek. Do pikowania możecie wykorzystać małe doniczki, takie małe doniczki produkcyjne. Ja wykorzystałam tutaj plastikowe kubki. Na chwilę obecną mam ich sto sztuk i sto sztuk już użyłam. Podłoże do pikowania powinno być ciepłe, a nie lodowate. Bardzo często zdarza się, że ziemia leży na przykład na zewnątrz sklepu i na pewno ta temperatura, która jest na zewnątrz obecnie, nie będzie odpowiednia do pikowania. Podłoże musi być ciepłe. Ciepłe i wilgotne, a nie mokre, żeby rośliny nam nie z-, nie zgniły. Ja zaczynam pikowanie od pomidorów. Taka podstawowa zasada przesadzania, żeby rośliny nam się dobrze rozdzielały, to powinniśmy w doniczce, w której rosną, po prostu dobrze je podlać. Korzenie wtedy będą bardziej elastyczne i będą nam, jedna roślinka od drugiej będzie nam lepiej odchodziła. Ja używam ziemi uniwersalnej do warzyw i kwiatów, ale można użyć ziemi do ziół i warzyw, ziemi uniwersalnej, można użyć ziemi do pomidorów. Oferta wyboru ziemi jest bardzo szeroka, więc możecie wybrać sobie taką, jaką uważacie, tak żeby była odpowiednia jakość do ceny. Moje zadrapania wynikają z tego, że przed chwilą przeprowadziłam cięcie róż i takie mam konsekwencje. Wracając do naszego pikowania. Pikowanie ogólnie jest bardzo proste, to już chyba mówiłam. Można ten zabieg przeprowadzić na dwa sposoby. Masz pustą doniczkę, Rozdzielasz roślinkę, wkładasz do pustej doniczki i zasypujesz ją ziemią. Aż po same listki. Ja natomiast, jak widzicie, pojemniki do pikowania mam wypełnione ziemią. Robię pałeczką zagłębienie i dopiero wkładam roślinkę. Wszystko należy robić z pełną precyzją i delikatnością. Nie możemy wciskać tej roślinki do dołka, tylko delikatnie ją wkładać i jeszcze przysypać delikatnie ziemią. Sadzonki pomidorów przesadzamy, gdy mają dwa trzy liście właściwe. Z pomidorami tak jest, że jeśli tego wymagają, to możemy przesadzić je jeszcze raz. Z tego względu, że pomidory po prostu lubią przesadzanie. Lubią, albo może inaczej, dobrze znoszą przesadzanie. Pomidory możemy również posadzić głębiej i w ten sposób regulować ich wzrost, zredukować ich wzrost. Ja tych sadzonek zrobiłam mnóstwo, około stu sztuk. Teraz pikuję kapustę pak choi. Robię to pierwszy raz i będę uprawiała pierwszy raz. Kiedy siałam, to sypnęły mi się nasionka i jest w tym jednym pojemniku tej kapusty bardzo dużo, więc mimo tego, że ona jest taka malutka i ma takie dwa listki, to muszę zrobić, muszę ją po prostu przesadzić. Muszę to zrobić bardzo delikatnie, żeby nie uszkodzić systemu korzeniowego. Najlepiej trzymać za listki delikatnie. W tle widzicie bratki, takie malutkie. One, muszę Wam powiedzieć, że tak pięknie pachną. Takie małe, a takie cudne. W tle również widzicie cebulę w butelce i czosnek w butelce. Film, jak uprawiać cebulę w butelce, jest na moim kanale, więc zapraszam serdecznie. A teraz przegląd, co już przepikowałam. Małe pomidorki. Tutaj rośnie kalarepa. Kalarepa również przepikowałam, ale chyba sześć sztuk. Ona bardzo ładnie rośnie w tych pojemnikach, więc tak naprawdę nie trzeba jej pikować. Teraz widzimy kobeę, por, papryczki ostre i to wszystko będę przesadzała. Majeranek. Majeranek zostanie w tej doniczce, która jest, i rojników. Mnóstwo rojników mam. Rojniki będę przesadzała pomalutku. Nie wszystkie od razu, ale pomału. Jeśli chodzi o por, to pikowanie nie jest konieczne, ale kiedy pikujemy, to możemy zagłębić roślinę Troszeczkę bardziej niż rośnie w tym takim ogólnym pojemniku. Ja będę też pikowała seler. Przy selerze <clears throat> trzeba uważać, żeby nie zasypać stożka wzrostu. Zresztą tak jak przy każdej roślinie. A jeśli Wam się to już zdarzy, to polejcie delikatnie wodę na środek roślinki i ziemia powinna się nam rozstąpić. Ja bardzo dużo warzyw będę uprawiała w donicach i w skrzynkach, ponieważ w gruncie nie mam zbyt dużo miejsca, żeby to robić. Więc zapraszam Was serdecznie na obserwowanie moich działań. Za chwilę na kanale pojawi się film, jak uprawiam truskawki. Mój sposób uprawiania warzyw różni się od innych standardowych sposobów uprawy roślin. Jeśli ciekawi jesteście, jak ja uprawiam swoje warzywa, to zapraszam do subskrybowania kanału. Pamiętajcie, że jeśli nie posialiście sobie warzyw i nie macie czego pikować, to wiele warzyw możecie posiać jeszcze w marcu, jak również możecie iść na łatwiznę i kupić sobie sadzonki i posadzić, cieszyć się również swoimi warzywami. Nie możemy też zapomnieć o hartowaniu naszej uprawy przed wysadzeniem roślin do gruntu. Hartowanie roślin to znaczy wystawianie na kilka godzin na zewnątrz i powrót do domu po kilku godzinach. Pokrótce to byłoby wszystko. Dziękuję bardzo, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia.